Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Amo Serwis, Ekstrafelgi.pl, Staffa, Carbon Tech, Czakram Samochodowe Instalacje BRC, 2B Rally, Autoracing.pl.
Jestem zadowolony z piątego miejsca. Generalnie lepiej czuję się na deszczu. Niestety nie popadało, ale i tak piąte miejsce jestem bardzo zadowolony, bo konkurencja naprawdę była mocna, więc piąte miejsce to według mnie bardzo dobry wynik.
Powiedz mi, czy tą stratę do czwartego miejsca jesteś jeszcze w stanie jutro ugryźć jakoś?
Będziemy analizować onboardy z pomocą Rafała na pewno i spróbujemy jeszcze coś powalczyć z Andrzejem Szepieńcem.
I widać, że od ostatniego wyścigu w Limanowej coś się w tobie odblokowało i coraz szybciej jeździsz.
Odblokowałem się, zmieniłem też swoje przygotowanie do zawodów. Chodzę wcześniej spać, jakiś wysiłek, przygotowanie fizyczne i to wpływa lepiej na moją formę, jeżeli chodzi o jazdę.
Powiedz mi, jakie nastawienie przed jutrzejszą rundą?
Walka o czwarte miejsce z Andrzejem. Postaram się, dam z siebie wszystko.
Sponsorem relacji była firma Czakram, koncesjoner marki BRC i właściciel sieci skupiającej 1000 warsztatów montujących samochodowe instalacje gazowe w Polsce.